Pierwsza gmina gdzie była?
Tutaj, gdzie my teraz mieszkamy, gdzie Ulka mieszka.
No, no.
Tu była gmina.
No, no.
Tu poczta była.
Tu była gmina, tu
A poczta dalej, później była.
y, Górskich był, była szkoła.
Poczta to u górskich Augustyniaków, no, u górskich.
U, to, to przed wojną jeszcze, tak?
No tak, tak.
No tak.
Ja pierwszy raz zaszedł do tej szkoły, się spłakał. <laughs> Ta Górska ma dawała i gruszek, i cukierków, i, i no i co miała tam kobiecina, to dawała,
Dawała, żeby spokój był, no.
Nie wiem, tego to ja nie wiem.
no żeby się uspokoił.
No.
No i chodził do tej później szkoły.
To tam ile tam było?
Tam cztery klasy chyba było.
O, może dwie z początku, później cztery.
Dwie, dwie,
Wie?
No, dwie, dwie, dwie.
tak, dwie kajuty było zajęte.
No.
O i przeszło już dwa czy trzy lata, przenieśli się do...
Pod kościół musiał do tej salki, nie?
E,
No później to nazywali organistówkę.
tak, tak, był dom, dom.
No, dom. I tam scena, wiem, że pamiętam, bo mama moja mówiła, że tak było,
Hmm.
Tak, tak, był, był.
że chodzili. Mamusia też mówiła, że i, i wspominała, Orłowski Tadzik chodził, nieraz mówiła. Je, chyba Puclowa, to już to wszystko.
No, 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 no. Chodzili.
No, a później gdzieś tam chyba tą, ja to nie pamiętam, jak tą budowali, no bo ja mówię, miałam trzynaście lat, jak przyjechali, no to co tam?
Co ty? A, i te, te stare szkoły.
No,
No to
Ja najlepiej pamiętam, jak my
ja nie pamiętam też, jak budowali. Tylko wiem, skąd ona przyjechała, ta szkoła, no bo to z tego pokoi, no bo to tam się mieszkało, to, to mówili, że to z pokoi te.
no, no,
tych pokoi rozciągnęli cały
No, z dworu po prostu.
no z dworu ściągnęli, no.
Z dworu ściągnęli te, roze, rozbierali tam i które lepsze, to tutaj ściągali. Długo tam w tych pokojach mieszkali ludzie.
z tych szkół.
No długo gdzieś do siedemdziesiąte lat, gdzieś siedemdziesiąte lata, siedem, no później tę komasację zrobili i oni je pykały, no, Szczurowskie.
Długo, pewno, że długo. No, toż to kobusy, o te, te, to ten, no, to Pykało tam mieszkał, te, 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 oj, dużo tam jeszcze. Z tej strony już nie mieszkali, bo to było rozebrane. Bo to później poszło na magazyny zboże, tam kupowali później, ale z tej strony co byli pokoje, jakieś przez kąty
No, no, no.
Mhm, no.
po lewej, to tam długo mieszkali, tam zabawy, a później tam się paliło parę razy.
Tak, tak. Paliło się.
To pamiętam, jeden pożar był, jak się Franek Kobus żenił z tą,
Tak, tak.
Marysio Bąk.
no, z Marysią. Ja, to ja z Korzeniówki zaleciała tam.
To ona przyleciała w welonie w białej sukni jeszcze tam patrzeć, to pamiętam.
Mm.
Proszę powiedzieć właśnie, jak to było te koło gospodyń. Bo pani mówiła, że pani tutaj była w Korzeniówce, to było koło, tak?
No, no, no.
Było.
I w Kątach było, i w Kątach też było, było.
No to ja w Kątach nie wiem, no bo ja wiem kiedy to, no chłopcy to byli już takie trochę większe jak dziewczyny moje to byli.
Była Wanda Sawicka była,
Pamiętam tylko czy Alicję, czy Justynę to na ręcach miała, jak przychodziła ta zebranie robić, Szymanowska, no.
Szymanowska.
No to Alka urodzona w siedemdziesiątym siódmym, a Justyna w osiemdziesiątym. To, to gdzieś w tym, tych latach, siedemdziesiątym latach.
To może wcześniej, może i tak, tak, siedem, bo ona gdzieś zaraz z cerkwi uciekła.
W siedemdziesiątych, no. No, no. To,
I jak to funkcjonowało kiedyś właśnie takie koło?
to fajnie było, wesoło, bo się schodzili, no, śpiewali, rozmawiali, rozmaite przyjęcia robili, jak zapusty albo coś tam jeszcze jakieś takie, to, to rozkładali się na te i później, no.
Siedzieli, śpiewali, gadali i szli.
W chałupce takiej, o jak tu.
Nie już było w świetlicy, kumie, już świetlica była.
A to później to tak, ale w to...
No, świetlica była. A z początku pierwsze jak zakładali, to było u sołtysa, a Stasiek Kosiński był sołtysem.
No,
Stasiek był?
Tak.
no,
A no tak.
Potańcówki byli i przyjęcia byli. Na wycieczkę jeździli.
tak.
Jeździli na wycieczki.
W Dziadkowicach też było koło gospodyń, ale też szybko się rozwaliło.
No i to, to było fajnie, kochana.
A Ochotnicza Straż Pożarna była kiedyś?
W Korzeniówce to ja nie wiem, czy była.
Nie, nie.
Nie, nie było.
Nie, to tylko w Dziadkowicach była.
A, mhm.
W Dziadkowicach była straż. Postawili tą remizę i ten budynek na ten samochód. No i też byli, też trochę byli bale, też byli.
I straż, i straż.
Zabawy byli w tej świetlicy, to już lata takie, o jak ja panienko była, sześćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt, no.
No. Kiedyś, kiedyś i te, te przyjęcie takie okazyjne to było lżej zrobić.
Jak wyglądały kiedyś prace polowe? W polu jak się pracowało, to inaczej niż teraz chyba, tak?
No to co? No, <laughs> masz kosa była, takie byli prace polowe.
Maszyn nie, nie było.
No bo rzadko kto umiał tak dobrze kosić.
No, no, to obkaszywali, a później co? Koszarko albo wiązałko.
Uuu, to kiedy to obkaszywanie było? Naprzód ja pamiętam sierpem jak żnęli.
No. Pamięta jak się, no widzi, to takie była, taka mechanizacja była.
Pewno.
A ludzie sobie pomagali kiedyś bardziej w gospodarstwach?
No, no ja wiem, przy tym koszeniu to nie.
A ja wiem, to tak tłuki robili tak do burnika, to, to do takie, a tak to do, do młócenia, to, no ale to do młócenia to znów jeden drugiemu musiał iść odrabiać.
No, do maszyny, do mucenia to tak. I się odrabiać.
Pługiem chodzili, ur, tak, idzie gospodarz orze, a z tyłu idzie baba z koszyczkiem i kartofelki zbiera, a za babą jeszcze wrony pędraki wybierają.
Kartofle zbierali, no. Baba kartofle jeszcze zbiera. Zbierają.
<laughs>
Tak było.
Tak było, tak to leciało.
Ale ludzie byli zdrowsze.
Zdrowsze byli i więcej czasu mieli, i
I zgodne byli.
No.
czasu mieli.
I zgodne byli.
Jedzie się bez wioski, to i ta ławka pełna, i ta ławka pełna, i ta pełna.
No. I zrobili, no ale nie mieli tyle. Miały tam osiem czy dziewięć, to już był kułak.
Aziak.
Tak, kułak był.
No to wiecie, kochane,
Później już jak przeszło na, na, na koszarki,
Później na wią- nie, wią- nocno powiązałki, później
Nas powiązanki,
naprzód koszarka, później żniwiarka była.
jaka, no.
No, a później
Oj, dobrze.
i to
snopowiązałka,
A
było, i to było.
no.
kopaczka konna jak weszła, ale dobrze, ojej, jak dobrze.
Konna, ko, tak, no, no. Później o, już kosili łąki, to znów z grabiami trzeba było iść.
No, albo zgrabie.
kopki stawili,
Kopki, te, rozrzucali kopki, bo trzeba przeschnąć i
A później jak te...
deszcz lajwie
zabierać, a deszcz poszedł i znów trzeba było kopić.
W każdym bądź razie zdrowsze ludzie byli,
i
No, nie, nie było tyle tej chemii.
jak, jak teraz.
No na pewno, teraz wszędzie ta chemia tego wszystkiego.
No.
Teraz lepiej się rodzi, lepiej rośnie, lepiej wszystko się dzieje.
Jak podleją.
O, ale wiele tej trucizny wleją w tę ziemię, to i ład przepadł.
No.
Koso kosili, cepem młocili, ale śmierci,
więcej czasu mieli.
Wialny owieli.
śmierci
Wialnią wieli, sieczkę żneli.
nie było. A w tym roku jeden nieboszczyk jakoś przykrywa tam od e,
No w maszynę wlezie, o i koniec, no.
No.
A teraz było gdzieś tam Wielkopolski,
zabity, teraz drugi.
Jakie były takie zasłużone osoby w naszej gminie, takie, które no tak się odznaczały jakoś specjalnie?
Jakie zasłużone.
Sołtys był najważniejszy.
Sołtysem był Gorbacewicz w Dziadkowicach, a w Kątach? Kto to był?
Tadzik Orłowski.
E, no, Tadzik, Tadzik.
Tadzik był najdłużej, no, Tadzik Orłowski. To on te scalenia przerobił.
a u nas Lipkami korzeniowy.
No.
A jakie Państwo pamiętają uroczystości i takie wydarzenia lokalne u nas, które były kiedyś?
To co, do
A ja
Pierwszy maj, jak ja była w szkole, to pierwszy maj jeździło się do Siemiatycz.
Siemiatycz, to ja to pamiętam, no.
Tu, tu gdzie te park teraz, to takie ambony zrobili i tam całe te wszystko urzędniki stojeli, a te bachury dookoła tego parku chodzili, ale to trzeba, szyli granatowe spódniczki, takie z drelichu i białe bluzeczki, to szyła Marysia Abisyńców.
Park, no.
I to
No, ona była
Mm.
wszystko, w całej szkole to szyła. Na, no i to w to poubierane i to nie było, że nie pójdziesz, tylko masz, ja, to
klasowa, tak, tak.
Być już, no.
musi szkol, jakiś szkolny, co, coś, to może jakiś autobus był, czy co, zamówiony, bo tak to nie było. Piechotą z Malinowa, z Lipin piechotą chodzili do szkoły.
No, no.
O, to to było takie wydarzenie.
A jaka kiedyś była moda, jak się ubierano?
To co miało.
No do szkoły to byli mundurki albo fartuszki i białe kołnierzyki.
To, co miał.
No, ja jeszcze mam zdjęcie.
I tutaj jeszcze przylepione takie coś by.
Tarcza.
No.
O, jak ja się w liceum uczyła, jak zima taka była sroga, to trzeba było nałożyć chustkę, na chustkę czapkę. I tak się chodziło w liceum w Drohiczynie.
A i wszyscy chodzili tak samo ubrani, tak?
Tak, nie można było iść bez czapki, a tarczy, żeby nie było.
Ta,
A pamiętam dwie dziewczyny, a w czerwonych rajstopach, jak któraś zaszła, to był taki dyrektor z Kasprzycki, to on mówi, chodź, chodź tu, chodź, proszę to zdjąć.
ta czapka czy bechy?
Nie było, a pamiętam dziewczyny dwie po studniówce, wyłożyli sobie białe bluzki i klapki, to kazał przynieść dwie pary nożyczek i jedna drugiej obcięła nowe bluzki, obcięli klapki.
A jak sobie ludzie pomagali kiedyś w trudnej sytuacji, na przykład jak był pożar? To pomagali sobie?
To, to lecieli, cała wioska leciała z wiadrami.
A z wiadrami każdy lepiej się na tamte wszystko oknami, drzwiami, gdzie kto mógł.
Stodołę nakrywali ujech i to słomą, takimi pęczuszkami tymi, nakryli tę stodołę jakby to dziś, a na drugi dzień burza i tę stołę, stodołę pani rozwaliło.
Podatek był, to była danina, trzeba było zboże dać.
To, to zboże to swoją drogą.
Nie, nie, swoją drogą był
Tak?
Tak, zboże.
nałożony plan.
Ja tego nie pamiętam. No, no, no.
Tak, to było plan.
Plan nałożony,
A szalwark trzeba było odrobić iść.
No.
a szalwark trzeba było odrobić.
No, a podatek to był podatek.
Z sąsiadem dwa tygodnie do Kłopot jeździli, ja z Paliszpanem, i kopali rów, rowy.
Mhm. No, bo to, ale to, to musi było zamiennik na zboże albo robota.
Nam tu gościniec.
Mnie się zdaje.
No coś to było.
Szalwark jakiś odrabiali,
No.
No to odrobię, ale to można było mnie się, ja coś tak, że to zbożem oddać można było
można było robotka.
Ale to chyba podatek
też.
To można było wszystko zrobić, można i podatkiem zapłacić, i,
był, a później to... Z...
Mhm.
i mięsem, można było świniaka zdać, ale trzeba było zdać.
No, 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 tak, tak, tak.
A jakie były obowiązki właśnie dla takiej młodej dziewczyny czy młodego chłopaka w domu?
To co?
No jak?
Robili drzewo rąbali, krowy paść, no.
Krowy paść, gęsie paść.
Czyli robota.
Przeważnie krowy, no i na pole i
I taka młoda była.
Już jak, jak tak podróż, że dał rady w polu robić, to szedł razem w pole.
orali. Szedł razem robił, no.
No.
Mhm.
Dzieci pilnować młodsze.
Renty nie było.
Ja. Nie dała rady tam przy żniwach, no to ciągała grabie takie okropne i się zagrabiało rżysko, bo nie mógł, nie mógł kłosek zostać, trzeba było go sprzątnąć.
No, po, pod żysko, żysko, no.
No i tak. A kartofle to już od maleńkości się kopało.
A to był nie jeden chłosek.
A jak wyglądało takie codzienne życie? Co jedzono, jak robiono przetwory, mięsa, ciasta?
No gdzie tam robili przetwory?
Placki na blacie pieczone, i gar mleka i kolacja z sodą.
No, bułka, makaron. Ja pamiętam babciny makaron.
A to już później.
I my przyjechali do babci. To były
Ja Sasza odwiózł, tak?
A ja
żniwa.
O, pewnie.
najmłodszy, tylko dziewięćdziesiąt lat.
<laughs>
O, dziewięćdziesiąt.
Pierwsze dziewięćdziesiąt.
Pierwszy dziewięćdziesiąt.
I przyjechali do babci, a u babci był makaron na mleku w południe. I ten makaron to ja dzisiaj do dziś pamiętam.
No to był bal. Bal był.
Ten makaron.
No tak jedli, no.
No takie było życie, no.
Kartofle z kwasem było, byli dobre, jakieś chłod, chłodniki jakieś robili, o, trochę chleba, kawałki i pieprzu, i soli, i wodą czysto polane i jaka tak, jakaś skwarka i też kartofle popijali.
No. Kapusta jeszcze, no. Baji, albo skwarka jakaś, no.
Gruszki, te gruszki gotowali i trochę ich tam obczyszczali przez
To już on to już nie było biedy wtedy
No.
maszynkę i to był drzem i bułkę z tym piekli.
Ale tak się miał przyzwyczaj.
Tak,
No,
Jaka dobra była.
no. Dobra była, no.
dobra była, no to się nie tak nie marnowało.
Blin.
A jak kiedyś wyglądała właśnie nauka w szkole i kto mógł uczyć się dalej? Od czego to zależało? Bo kiedyś to nie, mo- nie było tak teraz, że każdy idzie na studia i
No.
No
kończy studia.
Nie.
kiedyś nie było tych egzaminów. Kto miał chęci, kto się uczył, to poszedł. Mnie się tak wydaje.
Nie, byli, już jak ja chodziłam, to już byli egzaminy, bo ja w
Tak.
No toż ty się uczyła w Drohiczynie.
Białymstoku, ale ja się składała papiery do Włókienniczej, do Białegostoku szkoły i tam zdała, ale nie była przyjęta. To do Drohiczyna, mówię, wolne miejsc, miejsca są w Drohiczynie, ja do Drohiczyna pojechała.
To ja nie pamiętam. W podstawówce było inaczej, była dyscyplina i uczyli się lepiej.
No, dyscyplina się uczyli, no.
Mówię, to nie puszczali, a jak źle błąd był napisany, to nie było, że to skreślić i poprawić. Tak ma być, a, a czterdzieści razy napisz w domu.
No.
Ten, ten, wyja, ten wyraz.
A nasza gmina bardzo się zmieniła, w sensie, że no już nawet ten budynek już nie jest, gdzie kiedyś gmina była, bo teraz, tak jak pani mówiła, że gmina kiedyś była w domu tam.
Tu, gdzie my mieszkamy
Mhm.
Gdzie?
teraz, bo to było Krakówki, no.
Kraków, no tutaj, no tak.
To było Krakówki.
Tu,
A ośrodek zdrowia to też
Też był tutaj.
Ośrodek też, ale to jakoś tak gmina się chyba wyprowadziła, ośrodek zdrowia tu zrobili.
do, gmi, do gminy wchodzili jednymi drzwiami, a do ośrodka zdrowia wchodzili tam od...
Tak, tak. Z drugiej, z drugiej strony, w tym samym budynku.
Budka taka była przy stadionie.
A myślą Państwo, że kiedyś ludzie tak jakby bardziej sobie pomagali wzajemnie, żeby bardziej...
No pewnie, że tak,
Pewnie, że pomagali.
E, no.
pomagali.
Teraz nie pomoże, jak nie ma co.
Mhm. No, teraz wszystko to...
Bardziej życzliwsze takie byli i takie sąsiedzkie.
Pewnie, aj.
Już nie było tego, o, to jedne do drugich chodzili
Bieda, bieda pani.
Chodzili.
wieczorami, jak kobiety, to z drutami, z kółko niesie, to, to sprzędli, pierze chodzili, derli, a teraz nic.
No. No i pierze derli i
Teraz pierze niemodne.
teraz pierze.
Ale na tych ławkach kiedyś siedzieli, ja pamiętam jeszcze moja babcia to zawsze na tych ławkach
No,
No.
siedział i tam.
No.
A teraz to już każdy sobie.
Nie ma nikogo.
Mhm.
ławki niepotrzebne.
Pustki.
Kiedyś się jedzie bez wioski, To każda ławka,
No i tylko trzeba dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
<laughs>
no,
Albo staniesz i pogadasz, porozmawiasz sobie, no.
albo staniesz i pogadasz, a teraz się jedzie pani, bzyknie się.